Możybności. Wiycie, robiōł ci kejsik sy mnōm jedyn sztudynt. Chcioł se przidōwnōńć do sztypyndium. Fajny synek, sztramski deczko, kocynder, szpasowny, a jak to zawdy sztudynty. Sōmech tyż taki bōł, to tyż miarkuja. Pyńdziałek rano, synek, widza, ździebko ôklapniōnty, ale do roboty sie przikulwitoł. E, karlusie, było wczoraj balandrowanie, co? Ano było. Tōż ôsprawiej, synek, posuchōm, pospōminōm downe, dobre czasy. Co tam godać, panie Ojgyn? Wiycie, przecam jak to we zwyku majōm sztudynty, kej sie bawiōm. Gorzoły cołke morze, a jak sie wszyjske we naszym akademiku spokopili, iże we jednyj izbie je impreza, to napoczli sie ślazować i garli sie jak motylice do lampy. We jednyj izbie siedziało sztyruch fricōw. Szlukali se gorzołecka i jak to stare kamraty ôsprawiali pewnikym ô starych Polokach. Corozki wiyncyj ludzi przibywało i ôroz z niynazdaniŏ do izby wkarowała jakosi blōndyna, nawalōnŏ jak belowa. Kajsik kole 20 lŏt starŏ, we takich knap galotkach, krauskowanyj jakelce i latowych zandalach. Wrōmbała sie do izby, kaj zicło tych sztyruch kamratōw, bez chwilka posuchała, ô czym tyż to ôni ôsprawiajōm, zatym ôzwalōła sie wele nich na szeslōngu i tak zolitnie, wobiōnco, wiycie, zamrōncała. Mogecie, chopcy, robić sy mnōm, co ino chcecie. Zapadła cichość. Karlusy tak kukli po sia ôszczymnie, na ôstatku jedyn z nich wymamroł: No, chopy, to możno by tak na poczōntek, a, wysmycymy jōm do siyni. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.